My jako kardiolodzy, jako lekarze, którzy zajmujemy się pacjentami z tętniczym nadciśnieniem płucnym, robimy wszystko, żeby ten standard był jak najlepszy, żeby leczyć zgodnie z wytycznymi Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego, żeby leczyć w sposób nowoczesny. Podjęliśmy cały szereg działań w tym kierunku i w zeszłym roku w listopadzie dzięki takiemu porozumieniu środowiska kardiologów skupionych wokół sekcji krążenia Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego we współpracy z Ministerstwem Zdrowia, z Narodowym Funduszem Zdrowia udało się opracować już dość nowoczesny program lekowy tętniczego nadciśnienia płucnego. To jest y, sytuacja, w której pacjenci mogą otrzymać lecze-, monoterapię, to właściwie było już wcześniej, ale mogą też otrzymać terapię dwulekową i trójlekową. Myśmy mieli dotychczas możliwość leczenia za pomocą terapii dwulekowej. Nie było jednak możliwości eskalacji do terapii trójlekowej, a wielu z naszych pacjentów właśnie potrzebuje trzech leków, żeby osiągnąć ten stan, który będzie zarówno dla pacjenta, jak i dla lekarza akceptowalny, zadowalający. Ten stan, który gwarantuje odpowiednio długie przeżycie chorego. I to był pewien przełom w leczeniu nadciśnienia płucnego w Polsce. Listopad dwa tysiące osiemnastego. Myślę, że wszyscy, którzy się zajmujemy tymi pacjentami, tą datę będziemy pamiętać. Inna ważna rzecz, która się wydarzyła, to znaczne rozszerzenie możliwości leczenia tętniczego nadciśnienia płucnego u dzieci. U dzieci jest to jeszcze rzadsza choroba niż u dorosłych. W Polsce mamy około tysiąc pacjentów z tętniczym nadciśnieniem płucnym i osiemdziesięcioro dzieci z tętniczym nadciśnieniem płucnym. I muszę powiedzieć, że nie mieliśmy dużych problemów z przekonaniem ministerstwa, żeby u tych dzieci też rozszerzyć liczbę, też rozszerzyć możliwości terapeutyczne tętniczego nadciśnienia płucnego. I tak u dzieci, jak i u dorosłych możemy stosować obecnie zarówno terapię dwulekową, jak i terapię trójlekową. Bo tutaj warto podkreślić, że nowoczesne leczenie nadciśnienia płucnego to jest leczenie złożone. Właściwie nie ma już specjalnie miejsca na terapię pojedynczą, terapię jednym lekiem. Ten program jest dość nowoczesny, ale nauka idzie do przodu, pojawiają się nowe wyniki badań i my cały czas jako kardiolodzy zajmujący się tymi chorymi śledzimy wytyczne, śledzimy nowe artykuły i to, co jest nowoczesne w dwa tysiące osiemnastym roku, to już nie jest aż tak nowoczesne w dwa tysiące dziewiętnastym roku. My byśmy chcieli dzisiaj mieć możliwość od razu zaczynać terapię podwójną u pacjenta z tętniczym nadciśnieniem płucnym, który przychodzi do nas, znajduje się w klasie czynnościowej drugiej lub trzeciej. Tak to się, tak się stosuje w Europie. W tym momencie my musimy rozpocząć od jednego leku, chwilę poczekać, Ocenić pacjenta, zobaczyć, że działanie tego leku jest niewystarczające i wtedy dopiero dokładamy ten drugi lek. Dla nas ten czas jest bardzo ważny między rozpoczęciem leczenia a dodaniem drugiego leku. On powinien być jak najkrótszy, bo jest szereg badań, które mówi, że jeżeli od razu zastosujemy podwójną terapię, to pacjenci dużo lepiej rokują, niż jeżeli będziemy stosować najpierw jedno leczenie, a później, a później będziemy dokładać kolejne leki.